Dzisiaj takie rzeczy o mięcie będą, że mogłeś nawet nie wiedzieć. A tutaj, w tym miejscu, gdzie pokazuję, powstanie miętowa grządka. Cała ta długość przy szklarni, cała ta szerokość to będzie mięta. Jeszcze na koniec tylko cytryniec chiński rośnie, ale go stąd przesadzimy. No i najpierw wypadałoby zrobić obrzeża grządki, wysypać ziemią, przy okazji tak, żeby poliwęglan zakryć. Posadzimy miętę, a żeby jedną. Ciężko uwierzyć, ile jest rodzajów, ile jest odmian mięty. A do czego ona służy? Dzisiaj się wszystkiego dowiecie. To właśnie te wszystkie mięty będą bohaterkami dzisiejszego odcinka. Mięty i Boże Drzewko, chyba tak to się nazywa, czyli kola słynna. Wystarczy dotknąć i czuć od razu zapach Coca-Coli. Jest tu bardzo, bardzo dużo odmian mięty, więc zabieramy się za wysadzanie i jak już będzie to wysadzone, to pokażę Wam je na nowych stanowiskach oraz opowiemy trochę o właściwościach. A tu zagadką zbieramy od zawsze zasoby drewna.
Tak.
Gdzie się skąd uda pozyskać. Tutaj na przykład są bardzo...
Znacie, przyda się.
Zawsze się przyda się. <laughs> Tu są na przykład takie grube bale.
Zawsze.
Widzicie? I cieńsze też są. Jakimiś starymi plandekami poprzykrywane, ale trzeba będzie już chyba nowe jakieś plandeki załatwić. Tu mamy zbiór kantówek. A tu mamy trochę obladrów, takich grubych, bardzo grubych obladrów. I z tych zrobimy właśnie te obrzeże do tej grządki. Ojej, to już się naprawdę ta plandeka nam sypie.
Jest pod wpływem słońca, no mów.
Także słuchajcie, opłaca się po prostu sobie drewno gromadzić, bo zawsze w ogrodzie w pewnym momencie się to przyda. I stąd też nasz ostatni zakup właśnie drewna, też obladry głównie. Jak widać resztkowe takie, gdzie są jakieś kantówki z obrzeżami, gdzie są obladry nie wiadomo jakie. Są takie właśnie wąskie, jak będziemy chcieli odciąć grządkę od trawy, to wtedy stosujemy takie 12-13 centymetrowe albo deski, albo obladry. No w tym wypadku te obladry będą idealne do tego. Albo mamy też takie obladry, które są odcięte ze starej topoli. Topola poszła na nie wiem na co, na deski, na kantówki, nie wiadomo na co. A tutaj taki odpad powstał. Ale to dalej jest wartościowe drewno. Planujemy z tego zrobić bardzo fajną ławkę, ławę. Mamy już obladry, są kantówki, które będą wbite w ziemię, do nich obladry przyczepione. To będzie wszystko utrzymywać ziemię w ryzach. No i dzięki temu będziemy mogli mieć całkiem fajną grządkę, na przykład podobną do tych grządek tutaj, gdzie mięty wprawdzie nie ma, chyba. Nie, nie ma, nie ma. Ale za to powstały bardzo fajne grządki. Tu na przykład te wielkie kopuły zielone to oregano. A tu na przykład wszędzie lawenda, porzeczka na pniu.
prawoślaz, no i ten rządek zielony to rukola wieloletnia, którą będziemy tu trzymać. To wszystko może się tu rozrastać. Coś podobnego zrobimy z miętą po drugiej stronie tej szklarni. No prawie to mamy. Belki są rozciągnięte, dechy u bladry. I teraz będzie uzupełnienie ziemią. Będzie można sadzić, ale doświadczalnie chcemy zrobić jeden mały trik. Może to się przyda niektórym ogrodnikom, czyli mamy glinę, której nie wykorzystaliśmy. To była glina mielona w workach, czysta glina. I mamy kilka worków, które się rozerwały, no i pod wpływem słońca, deszczu, wiecie, to już się zrobiła taka zbrylona masa. I chcemy ją teraz wymieszać z tym piaskiem tutaj, żeby ta ziemia w tej grządce była bardziej gliniasta. Zobaczymy, jaki będzie efekt tego. A tak właściwie, Agatka, to ta glina to po co tutaj ma być?
Chcemy wzbogacić troszkę naszą ziemię, bo ona jest bardzo piaszczysta. To jest tak naprawdę piach, przez którego woda przepływa normalnie strumieniami i my chcemy troszkę zatrzymać tą wodę w tej ziemi i do tego ma nam posłużyć glina, ale też do tego służą na przykład zrębki. Tylko że zrębki działają powierzchniowo, prawda? A my chcemy stworzyć taką bardziej ilastą ziemię. Nie gliniastą, tylko bardziej taką ilastą, żeby ona...
Czyli żeby woda nie tylko, tak jak przy zrębce, to woda nie odparowywuje, tak?
Tak, a u nas nie odpływała.
A tutaj będzie się utrzymywać w gruncie, bo tu zrębka z wierzchu pewnie też będzie.
Zobaczymy.
Zobaczymy zresztą. Ale na pewno będzie glina w gruncie. Zobaczymy, czy będzie trzymać wilgoć. Zasilamy teraz miętową grządkę kompostem, który wygląda zarąbiście jak obornik. Zrobiliśmy jeszcze taką deskę od strony szklarni. To jest cienka deska, tam niecały centymetr. Ale jest za to bardzo szeroka, więc weszła głęboko, po to, żeby właśnie mięta nam nie przychodziła do szklarni, więc jest takie zabezpieczenie. To jest deska jest olchowa, więc powinna długie lata to wytrzymać.
Być może jakaś tam mięta znajdzie sobie jakąś drogę, ale to będzie się ją najwyżej usuwać, jeżeli w szklarni nam będzie przeszkadzać. Ważne, żeby teraz zasilić tą grządkę odpowiednio. Dorzucimy za chwilę glinę i później nawieziemy jeszcze na wierzch trochę dobrej ziemi przesianej jeszcze przez przesiewacz. No i to chyba powinno być gotowe do sadzenia, więc niedługo sadzimy miętę. Czujesz, Agatka, miętę? Do mnie? <laughs> No wa. Zakończyliśmy etap przygotowywania miętowej grządki. Jest takie złudzenie, że tam jest dużo wyżej, a tu jest niżej, ale to tylko złudzenie, bo tak u nas teren spada. Chociaż tam na końcu jest ze 2-3 cm wyżej grunt niż tutaj na początku, ale to przecież w niczym nie przeszkadza. I teraz czeka nas już tylko sadzenie, a te wszystkie takie drobinki jasne gdzieniegdzie widoczne, to właśnie glina, którą wymieszaliśmy bardzo skrupulatnie z pomocą przesiewacza razem z ziemią. No zobaczymy, jakie będą efekty. W sumie poszło około 70 kg gliny poszło na tę grządkę, więc bierzmy się za miętę.
Tak się, kochani, prezentuje nasza miętowa grządka już po wysadzeniu 12, nie, 10 odmian. 10 dokładnie odmian różnych mięt. Dwie mięty poszły zupełnie w inne miejsce, bo szczerze już nie chciałam ich tutaj wciskać tak na siłę. I teraz tak, pierwotny plan był taki, żeby po prostu je posadzić i a niech się dzieje wola nieba, że tak powiem, czyli niech się rozrastają jak chcą i zarastają całą tą grządkę. I tak pewnie też by było dobrze, natomiast mi zależy na zachowaniu tych odmian, żeby nie było tak, że ja podejdę za parę lat do tej grządki i będę się zastanawiać, co to jest za odmiana. Zależało mi na tym, żeby te odmiany się zachowały w takim stanie, w jakim no, powinny być, czyli nie, no po prostu się nie zmieszały. Owszem, pewnie bym jakoś je próbowała rozpoznać, coś tam po zapachu, po liściach, bo wiadomo, no każda mięta charakteryzuje się jakimiś takimi specjalnymi liśćmi, natomiast no mi zależy na tym, żeby jednak zachować tutaj ten układ, żeby one nam się nie pomieszały. I pierwotny plan był taki, żeby zastosować takie podziałki pomiędzy tymi miętami w formie desek. I takie podziałki zastosowałam tutaj na dwóch ostatnich miętach. Mięta pieprzowa jest jedną z najbardziej agresywnych tak pod względem rośnięcia mięt. Wobec tego tutaj chciałam zastosować na pewno taką obwódkę i właśnie ją tutaj zastosowałam poprzez taką cienką deseczkę po prostu. Ucięłam sobie, mieliśmy takie deski cienkie, to nawet chyba centymetra nie, a może centymetr ma. I po prostu je tam wcisnęłam. Ta deska fajnie wyparła deskę, która jest tutaj od strony szklarni wsadzona. Tutaj ją bardziej widać, tutaj. I taka sama jest tutaj, tylko że tutaj jest wkopana i troszkę nie widać tego. Ta deska właśnie wypiera mi tamtą, więc trzyma ją sztywno. No i siłą rzeczy stworzyła mi taką donicę, w której niech ta mięta robi co chce, niech się ładnie rozrasta. Owszem, podejrzewam, że ona będzie chciała kłączami przejść również nad tą deską. No ale to wiadomo, to wtedy to po prostu biorę nożyczki i ciap. No i nie ma. I ja wtedy kontroluję jakby tą miętę, jej wzrost. Natomiast tutaj jest mięta zielona, tak zwana ogrodowa i ona również potrafi być mocno ekspansywna. Stwierdziłam, że rozdzielę ją od mięty szwajcarskiej. Obie podobno są dosyć mocno ekspansywne, natomiast nie aż tak bardzo jak mięta pieprzowa. Ale zrobiłam tutaj taką obwódkę. No i zrobiłam i sprawdziłam, jak to się robi i tak stwierdziłam, że chyba zrobię je, takie obwódki zrobię na całości. Będę miała po prostu święty spokój, że one mi się nie rozejdą. Zrobię to raz i myślę, że na kilka lat takie obrzeże tutaj wystarczy. Z czasem oczywiście ta deska zgnije, no ale ja tak naprawdę nie wiem, co tu będzie za parę lat, jak to wszystko będzie wyglądało. Może to się jednak wszystko pokrzyżuje, połączy i mam nadzieję, że tak nie będzie właśnie poprzez te obwódki. Tak posadziłam te mięty, że bez problemu mogę tutaj porobić ciach, ciach Ciach. Niektóre mięty będą miały większą komorę, inne mniejsze, w zależności od ekspansywności. Ojej, tu mi jedna mięta się kładzie. No wiadomo, one są teraz takie trochę przerośnięte, bo rosły w doniczkach, skupione ze sobą. I tak troszkę się powyciągały, jak na przykład ta mojito, która powinna być troszkę niższa, na przykład ananasowa. Podobno to jest niska <laughs> mięta, a u mnie jest to jedna z najwyższych mięt, więc no trochę się powyciągały, ale ja myślę, że one dojdą do siebie. Czekoladowa też jest taką jedną troszkę, no jest wyższa, ale nie aż tak. No ja je po prostu uciapię, pójdzie ona na ususzenie i myślę, że ona, tylko niech się przyjmą, niech ja widzę, że one wzrastają już, tam na przykład nowe pędy będą wychodziły, to wtedy ja ją uciapię. Natomiast tutaj porobię jeszcze takie przegródki z desek, no i będę miała spokój.
Miętowa grządka jest gotowa. Proszę bardzo, są już porobione wszystkie przegrody z szerokich desek, cienkich, a szerokich desek, które głęboko weszły w ziemię. Więc jeżeli te mięty miałyby ochotę się rozrosnąć, to będą miały spore ograniczenie, ponieważ do przodu się nie rozrosną, do tyłu jest deska dana z tyłu, co jeszcze tutaj widać oczywiście fragmenty. Pomiędzy nimi jest również deska, więc mają takie swoje małe kwaterki. No nie wyglądają teraz super idealnie, to prawda, no bo długo, długo, długo jednak przestały w doniczkach, zanim zostały wysadzone, no to trudno się dziwić, żeby były absolutnie idealne. Ale one się rozrosną, one zaczną puszczać nowe pędy, możemy nawet je tutaj trochę przytniemy, żeby je pobudzić do wzrostu, ale to może w okresie, kiedy będzie troszeczkę bardziej deszczowo, a jednak mniej sucho, bo tak jak teraz, także poczekamy. No i co? No i oczywiście na grządce miętowej mamy różne odmiany. Proszę bardzo. Przy każdej mięcie wyświetliłem Wam teraz jej takie najważniejsze cechy, więc jeżeli nie zdążyliście zobaczyć, to wystarczy zapauzować film w odpowiednim momencie, jeżeli któraś mięta Was interesuje. Tam się wyświetliły cechy odmianowe tych mięt i jeżeli któraś cecha Wam szczególnie odpowiada, szczególnie przypasowała, no to warto oczywiście zaopatrzyć się w taką miętę i uprawiać ją u siebie w ogrodzie. Mięta pieprzowa, czyli standard nad standardy, najbardziej popularna, oraz mięta zielona podobnie. Tutaj mamy miętę szwajcarską, mięta cytrynowa, mięta Taszkent, Mięta pomarańczowa, mięta mojito, mięta marokańska, mięta ananasowa. Ta jest dosyć ciekawa, bo ma liście biało-zielone. Mięta czekoladowa, bardzo charakterystyczna, z ciemnymi żyłkami na liściach. I mięta cynamonowa, chociaż my podejrzewamy, że to jest bardziej bazylia cynamonowa. Tak nam się przynajmniej wydaje. Nie jesteśmy tego pewni. Dwie jeszcze mięty zostały przy drugiej szklarni, zaraz Wam to pokażę. Pod naszą dwumetrową szklarnią jest jeszcze wolna grządka, w większości wolna, ale rozpoczęły tutaj również swoją inwazję mięty. Mięta gruszkowa i mięta truskawkowa, taka drobniutka. Czy będziemy mieli więcej tutaj mięt, czy uda nam się jeszcze jakieś odmiany dorzucić? Mamy nadzieję, że tak. A bylica Boże Drzewko, czyli słynna kola, jest w środku szklarni. Mamy nadzieję, że to pozwoli jej przetrwać i wyrosnąć od nowa w przyszłym roku. No ale to się okaże oczywiście w przyszłym roku. Większość z tych mięt powinna rosnąć oczywiście przez długi, długi okres, przez wiele lat, ale oczywiście to zależy od tego, jak przeżywają zimę. No są mięty, które bez problemu sobie radzą, są mięty, które trochę gorzej. Ja myślę, że warto chyba takie mięty, te kępy ich na zimę trochę okryć na przykład słomą i może to być całkiem skuteczny sposób na to, żeby każda mięta nam jednak tę zimę przetrwała. Mam nadzieję, że trochę więcej informacji o miętach przyda Wam się w Waszym codziennym miętowym życiu. A jeśli chcecie rozszerzyć informacje na temat niektórych roślin, odsyłam Was koniecznie do tego odcinka, który tutaj się w tej chwili Wam pojawił.